29 września bieżącego roku burmistrz miasta Gorlice Rafał Kukla symbolicznym strzałem na bramkę przekazał mieszkańcom do użytkowania boisko wielofunkcyjne przy ulicy Wrońskich. Inwestycja została zrealizowana w ramach poprzedniej edycji budżetu obywatelskiego. Zgodnie z projektem wykonano odwodnienie gruntowe terenu wraz z niezbędnymi odpływami. Wybudowana została specjalistyczna konstrukcja boiska wraz z nawierzchnią ze sztucznej trawy, zamontowano ogrodzenia, urządzenia do gry, piłko-chwyty oraz obiekty małej architektury. Zrealizowano także obiekt gospodarczy do obsługi boiska wraz z dojściem i drogą dojazdową. W najbliższym czasie planuje się montaż dodatkowych 4 urządzeń do rekreacji na świeżym powietrzu, czyli wioślarza, biegacza, twistera oraz drabinki.
Serdecznie witam na dzisiejszym otwarciu boiska wielofunkcyjnego na osiedlu Magdalena. Witamy bardzo serdecznie burmistrza miasta Gorlice, pana Rafała Kuklę. Jest także wiceburmistrz miasta, pan Janusz Fugiel. Przybył na dzisiejszą uroczystość przewodniczący Rady Miasta Gorlice Krzysztof Wroński. Witamy pana Krzysztofa. Jest wiceprzewodnicząca pani Mariola Migdal. Jest radny Augustyn Mróz. Jest radny Wojnarski. I oczywiście pan radny Diduch. Gdzie on? Gdzie on jest? Stoi koło mnie? Jest. No to dobrze. Bardzo, bardzo serdecznie przywitajmy księdza proboszcza. Oczywiście parafii świętego Andrzeja Boboli, księdza Stanisława Koguta. Przybył na dzisiejszą uroczystość przedstawiciel wykonawczy. Witamy bardzo serdecznie pana Przemysława Grudę. Oczywiście jest w towarzystwie pani, której nie znam nazwiska, proszę ewentualnie się przedstawić i pomachać. Pani Karolina, witamy panią Karolinę. Wiele pracy i trudu włożył tutaj w wykonanie projektu pan Szepieniec, którego bardzo, bardzo serdecznie, panie Stanisławie, witamy. Witam bardzo serdecznie was, przyszli użytkownicy. Są między nami dzieci z Miejskiego Przedszkola numer 5. Są z nami uczniowie Miejskiego Zespołu Szkół numer 5. To dla was drugie alternatywne boisko, które jedno macie przy szkole, drugie będzie tutaj wśród przyrody. Panie burmistrzu, prosimy o kilka słów skierować do zebranych.
Szanowni Państwo, drodzy zebrani, droga młodzieży, cieszę się bardzo, że tak dużo osób przyszło na dzisiejsze otwarcie, a ja w związku z tym, co zapowiadałem, żeby w trakcie kadencji za dużo przemów nie było, więc uważam, że dzisiejsze otwarcie boiska będzie właściwe, jeśli każdy z nas, czyli pomysłodawców, użytkowników, władz miasta oraz nadzoru i wykonawcy, odda symboliczny strzał na bramkę i to będzie takie symboliczne otwarcie. A Was, droga młodzieży, zapraszamy później do małych meczyków tutaj i do ciągłego użytkowania wraz z nauczycielami. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy panu burmistrzowi. Prosimy chłopczyka z miejskiego przedszkola numer 5 o to, aby oddał on jako pierwszy strzał na bramkę. Uczeń miejskiego zespołu szkół numer 5.
Piłkę do siatki z boiskowej jedenastki posłał również uczeń Miejskiego Zespołu Szkół nr 5, przewodniczący Rady Miasta Gorlice Krzysztof Wroński, proboszcz parafii świętego Andrzeja Boboli ksiądz Stanisław Kogut, przewodniczący zarządu osiedla Magdalena Michał Jurczyk oraz przedstawiciel wykonawcy inwestycji firmy Grumix.
Naszych najmłodszych. Ale w tym momencie pozwolę panu, aby pan te piłki podarował tym, którym pan chce to zrobić. Nie wiem, czy dla uczniów, czy dla... Myślę, pana burmistrza.
Serdecznie dziękujemy. Serdecznie dziękujemy, gratulujemy wykonawcy, że wywiązał się z roboty bardzo solidnie i terminowo. No a w takim razie my to później rozdysponujemy wśród młodzieży szkolnej i przedszkolnej, bo tyle piłek każdy będzie mógł skorzystać. Dziękujemy serdecznie.
Jeszcze przed oficjalną uroczystością walory nowego boiska testowali mali zawodnicy z Miejskiego Przedszkola nr 5. Potem murawa oddana została we władanie uczniów szkół podstawowych i gimnazjów oraz drużyn księży, samorządowców i zarządu osiedla Magdalena.
Zachęcamy mieszkańców naszego miasta do jak najczęstszego korzystania z nowo wybudowanych obiektów sportowych. Jednocześnie gorąco apelujemy o poszanowanie i ochronę naszego wspólnego mienia, aby jak najdłużej służyło wszystkim amatorom sportu i rekreacji.